W końcu Hiszpania położyła kres i weszło nowe prawo, na które czekaliśmy od lat. Teraz prawa właścicieli będą kluczowe i są priorytetem w Hiszpanii. Jestem tego świadoma. Wszystkie wybrzeża Costa Blanca, Costa Calida przyciągają inwestorów, przyciąga słońce, klimat, także myślę, że to zwiększy kapitał.
Witam wszystkich. Cześć Basiu. Dzisiaj chciałabym z Tobą poruszyć bardzo ważny temat. Porozmawiajmy o dzikich lokatorach, tak zwanych okupas w Hiszpanii.
Cześć Roksana, witam Państwa wszystkich. W końcu Hiszpania położyła kres i weszło nowe prawo, na które czekaliśmy od lat.
Wiele osób spoza Hiszpanii nie zdaje sobie sprawy, jak długi był proces eksmisji takich lokatorów. Co możesz mi o tym powiedzieć więcej?
Tak, wcześniej proces był bardzo powolny. Właściciele na swoje mieszkania, na uzyskiwanie swoich mieszkań czekali miesiącami, a nawet rok. Natomiast 3 kwietnia tego roku weszło nowe prawo, na które czekaliśmy.
I jak to wygląda w praktyce?
W praktyce oznacza to, że właściciel może odzyskać swoją nieruchomość już w ciągu 15 dni od wyroku sądowego, gdzie sędzia musi wydać wyrok w ciągu 3 dni. Tak naprawdę właściciel odzyskuje swoją nieruchomość maksymalnie w ciągu 3 tygodni.
Dobrze, Basiu, słyszałam też, że policja ma nowe uprawnienia.
W oczywistych przypadkach nielegalnego zajęcia policja teraz ma prawo usunąć nielegalnego lokatora bez nakazu sądowego, jeżeli posiada dowody typu akt notarialny, kamery lub świadków sąsiadów.
Ta reforma na pewno wpłynie bardzo na inwestorów w Hiszpanii. Co myślisz, co wydarzy się teraz na rynku?
Zgadza się, na pewno przyciągnie więcej inwestorów, jeżeli osoba kupująca nieruchomość w Hiszpanii miała wcześniej wahania i dylemat pod kątem nielegalnych lokatorów. Teraz prawa właścicieli będą kluczowe i są priorytetem w Hiszpanii. Również wprowadzono sankcje do 5 lat więzienia i taki dziki lokator będzie również odpowiadał za szkody wyrządzone w mieszkaniu.
Myślisz, że to trochę uspokoi teraz inwestorów w Hiszpanii?
Jestem tego świadoma. Wszystkie wybrzeża Costa Blanca, Costa Calida przyciągają inwestorów, przyciąga słońce, klimat, także myślę, że to zwiększy kapitał i na pewno będzie więcej nabywców z zagranicy.
Czyli pobudzi to teraz nasz rynek nieruchomości.
Z pewnością.
Bardzo Ci dziękuję, Basia, za podzielenie się tymi ważnymi informacjami. Jestem pewna, że bardzo wpłynie to na rynek nieruchomości i na pewno da większe bezpieczeństwo dla inwestorów.
Oczywiście bardzo dziękuję Państwu, że mogłam się podzielić tymi informacjami. Jeżeli Państwo będą potrzebowali dodatkowych informacji, zapraszam do kontaktu z nami, Homiia, i na pewno znajdziemy dla Państwa bezpieczną i rentowną nieruchomość.
Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia w następnym odcinku naszego podcastu. Zasubskrybuj ten kanał, żeby dowiedzieć się więcej.